Dzień dobry. W tym vlogu chciałam Was zabrać na kiermasz. To znaczy, wspominałam o tym już w poprzednim vlogu, który był w zasadzie częścią tego vloga, ale wyszło mi tyle materiału, że ostatecznie byłoby za dużo i stwierdziłam, że to potnę. Ale tutaj okazało się, że niewiele mówiłam, bo wiecie co? Nie bardzo było o czym. Kiermasz według organizatorów to największy kiermasz Europy, świata, nie wiem, no był duży, fakt, to były 3 ulice pełne stoisk, no ale z czym? Z piernikami, z kiełbasą, z piwem, standard, z lafufu, z plastikowymi zabawkami, z loteriami. Było też trochę takich typowo lunaparkowych atrakcji typu samochodziki, ale tak to, no, tylko się w sumie ugotowaliśmy w nagłej fali upałów. Ale nic tam, nagrywam voice over i słuchajcie, zabieram Was następnego dnia. Kawałeczek dalej, na tym razem płatne wydarzenie prywatnego organizatora. Nazywało się ono Dunkelbunter Szenemarkt i miało miejsce, zdaje się, że nazywa się to miejsce Zamek Zacewej. Niepoprawnie wymawiam na pewno wszystko, co tutaj powiedziałam, nie w polskim języku, ale już mniejsza o to. Klimatem bardzo przypominało mi to Dni Fantastyki w Leśnicy pod Wrocławiem, do których mam ogromny sentyment i na których też sama często występowałam z grupami tanecznymi. Więc może dlatego też tak bardzo pochlebnie bym się wypowiadała o tym wydarzeniu. Ale z drugiej strony też nie nagrywałam dużo, bo... No i nagrywam teraz głosówkę, no bo było tak fajnie. Było tak dużo rzemieślników, tak dużo artystów, tak dużo ciekawych ludzi z zajawką, że po prostu już nie wiedziałabym, jak to nagrać, żeby to miało ręce i nogi. A że myślałam, że to będzie jeden vlog z poprzednimi dniami, no to <laughs> nie chciałam też, żeby było super długie, a i tak patrzcie, ile scenek nagrałam. Przebraliśmy się trochę z Przemkiem, a tutaj będzie artysta. Jak już jednoosobowy zespół muzyczny nas minął, to ja też zakończę tutaj to gadanie. Zostawię Was z tymi kilkoma nagraniami, które poczyniłam na tym ogromnym jarmarku i zapraszam Was za chwilę na podsumowanie zakupów, przede wszystkim zakupów, które nagrałam już w domu.
I widzimy się w następnym vlogu. Nie żegnam się, bo jeszcze mam podsumowanie. Halo, prawda? Zostańcie ze mną, dzięki. A i pamiętajcie o komentarzu. I fajnie byłoby jeszcze, jakbyście zostawili subskrypcję, łapkę w górę, <laughs> łatkę. Koniecznie zostawcie komentarz, cokolwiek. Napiszcie cokolwiek. Będę się cieszyć i będę miała motywację, żeby robić trochę logiczniejsze vlogi, a nie biła się po głowie jak ci panowie patelniami. Nie komentujmy tego. Tylko komentujcie, tak. Dobra, kończę. Dzień dobry. Jesteśmy teraz 2 dni później, bo wczoraj był taki upał, że ciężko było w ogóle się skupić, ciężko było coś działać. Nie przemyślałam ogólnie tego pokoju, bo za wami teraz jest światło, jest okno. A ja w sumie tutaj przy oknie sobie zrobiłam piękny kącik. Może jeszcze nie jest tak piękny, ale <laughs> na pewno dużo bardziej estetyczny niż ten oto mój kącik szwalniczy, gdzie jest po prostu jeden wielki bałagan. No ale albo światło, albo estetyka. Nie wspominając już o kartonach i zestawie do malowania ścian. No nieprzygotowana <laughs> jestem do bycia content kreatorką, ale wszystko jest przynajmniej takie, wiecie, naturalne. I przyszłam z opowieścią, że przedwczorajszy jarmark, kiermasz dużo bardziej mi się podobał, mi i Przemkowi, niż to, na czym byliśmy w sobotę. Niby takie wielkie wydarzenie tutaj w mieście, najbardziej szalony kiermasz w całej Europie, ale nie. Nie było ciekawie, nie było fajnie. Widać było, że chodzi tylko o to, żeby zmęczyć dzieci i się upić. Natomiast ten niedzielny na zamku, przyznam, że nie było żadnej, w zasadzie no był jakiś tam program, był ten pan, co jeździł tym dziwnym automobilem i on grał na jakichś instrumentach steampunkowych, ale w zasadzie to tam chodziło tylko o to, żeby pooglądać sobie rękodzieło i pokupować rękodzieło. Patrzę tam ogólnie za okno na szerszenia, który próbuje się dostać do mieszkania, ale są okna pozamykane, żadne ciepło i żadne robaki nie wlecą. A ja Wam chcę pokazać, na co wydaliśmy ostatecznie pieniądze. Numer 1, na co wydałam pieniądze, to grzybki. Grzybki.
Bardzo mi się podoba ta ozdoba. Ogólnie babeczka miała więcej takich właśnie, one są, mam nadzieję, tak myślę, właśnie ręcznie robione. Miała też takie grzybki we filiżance. I ciężko mi było się powstrzymać, <laughs> żeby nie kupić tej filiżanki. Ale stwierdziłam, że to fajniejsze, bo będę mogła sobie to powiesić tutaj właśnie w moim kąciku. I to się świeci. To się świeci. Jak jest jasno, to to nie wygląda tak spektakularnie, jak kiedy jest właśnie ciemniejsze tło. I mega mi się to podoba i to można sobie powiesić, albo mam też do tego stojaczek. To takie coś. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest czoli. Czoli do tańczenia. Spotkałam tam fellow dancer, koleżankę po fachu, która tańczy też ATS. Zwykła bluzeczka do ATS-u właśnie z długimi rękawami, a bardzo fajny wzór i ręcznie robiona, ręcznie szyta, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. No i nawiązałam znajomość. Nie umiem sprzedawać, nie umiem robić unboxingu. <laughs> Bardzo fajna, tyle. Nie mam nic więcej do powiedzenia. I sprawiłam sobie mystery torebkę. No bo nie box. Więc zobaczymy. Tutaj mamy Love Fiercely. I możemy zajrzeć do środka, co tam mamy. Mniej więcej wiedziałam, co kupiłam, bo było napisane, czego można się spodziewać w takim mystery boxie. I mamy tutaj tak instrukcję użytkowania dla soli do kąpieli i kadzidła. No i w takim razie wiadomo, że będziemy mieć sól do kąpieli. Przemek mówi, że bardzo mała, a to głównie on korzysta u nas z tego typu <laughs> kąpieli. Ale na raz akurat właśnie próbka. Mamy kryształ różowy, różowy kwarc, o tak to się nazywa po polsku, i dwa kadzidła w takich buteleczkach. Oraz mamy pierścionek z nie wiem czym, bo to jest białe, z jakimś kwarcem. Czekajcie, założę na jakiś bezpieczniejszy palec. O.
Tada! Taki delikatny, nic go nie widać. Jest ogólnie gorąc. Zapowiadają 36 stopni na dzisiaj. Jutro wcale nie lepiej, więc ja odwołuję mój ATS w tym tygodniu. I w związku z tym też najprawdopodobniej sobotni pokaz, o którym mówiłam wcześniej, nie dojdzie do skutku. Co jest trochę smutne, ale z drugiej strony nie mamy kiedy przećwiczyć, a też moja współtancerka ma bardzo dużo rzeczy w ten weekend, więc chyba po prostu wyprawię Przemka na jakiś bieg, a sama kiedy indziej będę budować moje portfolio występowe. Nie mam za bardzo co do powiedzenia, chciałam zamknąć też temat tylko tego jarmarku niedzielnego. A teraz idę po kolejną mrożoną kawę domowej roboty i idę mdleć z gorąca. Jeszcze na dowód, że nie tylko mi się podobało, Przemek sobie też coś kupił. Taki print. Jeszcze mamy go w folii z Elden Ringa. Więc ogólnie podobało się nam obojgu, bo oboje wydaliśmy pieniądze tam. Jedzenie też było lepsze niż tutaj w mieście, bo nie była tylko kiełbasa ta z grilla, tylko było trochę więcej takich właśnie ala średniowieczno-fantastycznych rzeczy do jedzenia.